Rödl and Partner on Air.
Kim dziś jest księgowy, jakie powinien posiadać kompetencje i w jakich obszarach się rozwijać? O zmianach zachodzących w ostatnich latach w zawodzie księgowego, również w kontekście digitalizacji, rozmawiamy z Anetą Bolką, Associate Partnerem odpowiedzialnym za dział księgowości finansowej. Dzień dobry, Aneto.
Dzień dobry.
Chciałabym, żebyśmy porozmawiały o tym, jak w ostatnich latach zmienia się zawód księgowego.
Ja myślę, że jeśli chodzi o zawód księgowego, to coraz bardziej staje się on wymagający i coraz bardziej ta potrzeba informacji, która w dzisiejszym czasie jest tak konieczna, potrzeba szybkiej informacji, trafnej informacji, ale też analizy danych, sprawia, że księgowi stają się bardziej doradcami merytorycznymi, analitykami, osobami, które sprawnie przekazują informacje, umieją również tą informację wyciągnąć z ksiąg rachunkowych.
Czyli poza takimi twardymi kompetencjami bardzo ważne są też takie umiejętności interdyscyplinarne, ale też rozumiem, że często po prostu trzeba zwrócić się do specjalisty z innej dziedziny, jeżeli pojawia się jakiś problem.
Absolutnie tak, absolutnie zgadzam się z Tobą, Basiu. Dlaczego? Dlatego, że księgowy to osoba pierwsza w kontekście danych, które ma możliwość obserwować w księgach rachunkowych i to ona jest takim, powiedziałabym, punktem styku na, na przestrzeni tego kontaktu z klientem czy, czy z zarządem, jeżeli mówimy o księgowości wewnętrznej, i to ona jest w stanie zauważyć pewne tendencje, pewną sytuację, które wymagają bądź jej jakiejś aktywności, albo też faktycznie przekazania tej sprawy do, do doradcy podatkowego, bądź też do działu prawnego. Tak, ta, ten kontakt pierwszy na etapie księgowego jest bardzo istotny i bardzo ważny.
Czyli księgowy z jednej strony może przekazać sprawę w ręce innego eksperta, ale również sam księgowy staje się ekspertem w konkretnych dziedzinach.
Absolutnie tak. Dlaczego? Dlatego też, że to on, żeby zauważyć tą sytuację, która wymaga takiej wiedzy eksperckiej, powinien być tym ekspertem, tak? Powinien wiedzieć, że dana sytuacja albo jest, budzi jakieś zagrożenie, budzi jakieś wątpliwości, albo ma wpływ na, na jakość prezentowanych danych. Także można powiedzieć, że księgowy to nie tylko księgowy w takim powszechnym rozumieniu, ale też analityk danych, doradca, często też doradca podatkowy, a przynajmniej osoba, która ma na tyle świadomość przepisów podatkowych, że pewnego rodzaju zagrożenia jest w stanie stwierdzić i podnieść pod, pod rozwagę.
Czyli tutaj ogromne wyzwanie dla księgowych, jeżeli chodzi o taki stały rozwój, rozwój kompetencji, edukację, ale też śledzenie tego, co dzieje się w rzeczywistości prawno-podatkowej, z którą ma do czynienia.
Tak. Przede wszystkim najważniejsza w kompetencjach księgowego jest dobra komunikacja. Pamiętajmy, że księgowość to w takim rozumieniu powszechnym to pewnego rodzaju ewidencja danych, zdarzeń, zdarzeń gospodarczych, które miały miejsce. Niemniej jednak ta komunikacja i dobre zrozumienie tych zdarzeń wynikających z dokumentów ma istotny wpływ na jakość prowadzonych ksiąg, więc na pierwszym miejscu postawiłabym komunikację, na kolejnych miejscach istotnie ważnych, bo to nie o to chodzi, że to jest jakaś degradacja, że, że jest mniej ważna. Na pewno ta interdyscyplinarność i ta chęć pogłębiania swojej wiedzy, tym bardziej, że przepisy zarówno prawne, jak i podatkowe e, zmieniają się i tą, ta obserwacja tych zmian i umiejętność wychwytywania jest bardzo kluczowa dla e, osób pracujących w księgowości.
No tak, przepisy ostatnio zmieniają się rzeczywiście w sposób niezwykle dynamiczny, przynajmniej w Polsce.
No i trzeba pamiętać o tym, że są często niejasne, tak? To nie jest czarno-białe, nie jest łatwe w rozumieniu tych przepisów, więc to też wymaga czasu i wymaga zaangażowania ze strony księgowego, aby te przepisy poznać. Niemniej ważna jest, nie mniej ważne jest doświadczenie, bo sama nauka to tylko nauka, natomiast doświadczenie i mnogość przypadków, z jakimi nasi księgowi się zderzają codziennie, pozwala im rozwiązywać nawet najtrudniejsze kwestie.
A jak do tych zmian ma się digitalizacja, o której już rozmawiałyśmy?
Digitalizacja no, na pewno nam pomogła, tak? Na pewno nam pomogła w kontekście takim, że niegdyś dobry księgowy był rozumiany jako osobę, która dobrze zaksięgowała fakturę, wręcz powiedziałabym wprowadziła, przepisała dane z faktury, bo na tym to było dość czasochłonne zajęcie w działach księgowości i umówmy się, jeżeli ktoś otrzymał do zaksięgowania tysiąc faktur, no to musiał poświęcić temu jakąś część swojego czasu pracy. Dziś, mając przy użyciu interfejsy danych, automatyczne księgowania z systemów właśnie sprzedażowych, czy, czy pliki z danymi, czy choćby sam, samo narzędzie, jakim jest O C R, które już automatycznie sczytuje dane z faktury, no możemy powiedzieć, że ten czas na manualne wprowadzanie danych z tych dokumentów po prostu uległ no, dość dużemu skróceniu, jeśli chodzi o, o, o właśnie takie manualne prace. Tym samym ten czas przeniósł się na możliwość dokształcania, możliwość rozwoju, możliwość właśnie analizy danych, ale też na taką, powiedziałabym, bardziej, a, bardziej lepszy kontakt, pogłębienie tego kontaktu czy z klientem, czy z zarządem danej firmy, na tą analizę tych danych, no i na możliwość rozwiązywania nawet najtrudniejszych problemów. Istotną kwestią, którą powinniśmy też poruszyć, wydaje mi się, że zmiana jest zmiana dotycząca kontroli skarbowych. Niegdyś w przeszłości pamiętam opasłe kontrole i przynoszenie setek segregatorów z dokumentami papierowymi. Dzisiaj, mając przy użyciu możliwość użycia elektronicznego archiwum, jakie daje na przykład elektroniczny obieg dokumentów, wyszukanie każdej faktury, skanu tej faktury jest dość szybkie i odbywa się w bardzo, w bardzo krótkim czasie. Jesteśmy też w stanie udostępnić pasywny dostęp do, do systemu na potrzeby właśnie kontroli i z moich doświadczeń te kontrole raz, że przechodzą sprawniej, dwa, że są pozytywnie zakończone. Bardzo ważną kwestią, jeśli chodzi o kompetencje księgowego dzisiaj, to z pewnością w związku z tym rozwojem digitalizacji, w związku z tym, że pracujemy na różnych systemach operacyjnych i mamy też dostęp do różnego rodzaju baz danych, to z pewnością kompetencja, jedna z też z bardzo ważnych kompetencji to kompetencja w zakresie obsługi tych systemów operacyjnych, obsługi komputera, ale też umiejętność sprawnego nawigowania, jeśli chodzi o bazy danych.
I jeszcze kwestia, która może być bardzo interesująca dla naszych słuchaczy. Na co Twoim zdaniem należy zwrócić szczególną uwagę w kontekście tego, o czym dzisiaj rozmawiamy, przy podejmowaniu decyzji na temat rozpoczęcia współpracy z firmą księgową, bądź też na co należy zwrócić uwagę w istniejącej już współpracy z taką firmą?
Sądzę, że jeśli chodzi o podejmowanie współpracy, czy też w ogóle współpracy, tak jak powiedziałaś, z firmą outsourcingową, firmą, która świadczy usługi księgowe, to po drugiej stronie stoi człowiek, a, i powiedzieliśmy sobie wspólnie, jako podsumowanie, że księgowy to doradca, to opiekun klienta. To wydają mi się najważniejsze kwestie, na które warto zwrócić uwagę, ponieważ ten kontakt z klientem jest bardzo istotny. Powiedzieliśmy już sobie, że jesteśmy w stanie zbadać te potrzeby tego klienta i klient, wydaje mi się, powinien być usatysfakcjonowany, jeśli odpowiemy konkretnie na jego potrzeby. Bardzo często one są indywidualne. Każdy ma swój temat, który chciałby rozpracować z księgowym i ta mnogość przypadków, jeśli chodzi o Takie biura outsourcingowe, jakimi my jesteśmy, pozwala być ekspertem w wielu kwestiach, jeśli chodzi o naszych księgowych. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która e, przekonuje mnie do wyboru, do wyboru takiej firmy, jaką jest Rödl Partner, to kwestia tego, że mamy ekspertów z różnych dziedzin. Pracujemy w systemach interdyscyplinarnych, w zespołach interdyscyplinarnych, a więc to mm, też poszerza nasze doświadczenie, naszą wiedzę, naszą eksperckość w podejmowaniu decyzji i w kontakcie z klientem, więc na pewno zespoły interdyscyplinarne składające się z księgowego, z doradcy podatkowego, z prawnika, to jest ta wartość dodana, którą, którą powinni oczekiwać od nas klienci, oczekują i powinni ją otrzymywać.
Czyli tak podsumowując, to tak naprawdę należy zwrócić uwagę na to, czy dana firma jest w stanie spełnić nasze jako przedsiębiorcy indywidualne oczekiwania.
Myślę, że tak.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
To ja serdecznie dziękuję za zaproszenie. Dziękuję bardzo.
To był podcast Rödl and Partner On Air. Dziękuję za wysłuchanie audycji i zapraszam na kolejne. Barbara Klimek.
Rödl and Partner on Air.